Kiziu miziu malutki. Ależ to sopla. Oliwia jest zakochana w tym talerzu.
Ci mega fajną rzecz do kalendarza do ciała.
Odchudzać? Kupujesz to i udajesz, że byłaś w Wenecji. W Pepco są bardzo tanie lampki, również zewnętrzne.
Widziałeś to?
Żałuję, że nie mam jeszcze jednego małego dzidziusia. Razu zobaczcie, przychodzi do mnie mój termofor. Czy to jest największa kolekcja dziadków do orzechów?
Baby, let it snow. We're ready for Christmas. Why you so far yet close? I think I hear
Dzień dobry, witajcie w nowym Vlogmas. W moim pięknym kąciku, o którym powstaniu mówiłam Wam wczoraj. Sweter świąteczny, on jest only, ja mam jeszcze do niego spodnie. Uwielbiam ten komplet, jest po prostu fantastyczny. Kupiłam go w Designer Outlet Gdańsk w sklepie Only. No i do designera dzisiaj jadę na nagrania. Oliwia ma taki sam komplet, na pewno go pamiętacie nawet z zeszłego roku z Vlogmas, jak byliśmy w Austrii na nartach, to z Oliwią tak samo się ubierałyśmy. I teraz chcę Wam polecić dwa produkty. Nie wiem, jak u Was usta reagują na mróz i te wszystkie warunki trudne, atmosferyczno-wnętrzarskie z ogrzewaniem, ale moje się mocno przesuszają. I teraz peeling, którego ja używam, to Resibo. On jest naprawdę świetny, właśnie rano go sobie użyłam. Możecie zrobić sobie screena albo zanotować. Natomiast jeżeli chodzi o regenerację ust i takie silne nawilżenie, to moje odkrycie na jego temat, nawet powstała rolka na Insta, jest tak dobre. Bielenda Mango Mania. Jest jeszcze taki arbuzowy i jeszcze jakiś zapachosmak. <laughs> Kurczę, nie pamiętam. Ale właśnie sobie spilingowałam usta i będę je malować na czerwono, bo to już w ogóle dopełni mojej stylizacji. Do tego kożuszek, buty, oczywiście emu. Nie wiem, gdzie są moje białe kapcie, więc mam niepasujące różowe. Idę jeszcze szybko coś wysłać do księgowej. Pozdrawiam serdecznie moją cudowną księgową, a w zasadzie dwie księgowe, dwie Małgosie. Super, biuro księgowe to jest podstawa. Dobrze dobrane biuro księgowe to jest podstawa przespanych nocy u każdego przedsiębiorcy. Tak jest. Ale piękna choinka przed designerem. Takie powinnam bombki kupić. O, większe od mojej głowy. A nie tam jakieś kiziu-miziu malutkie. Oliwia w mojej kurtce, bardzo proszę. Napiszcie na dole, czy wam się podoba. Czy Oliwia wygląda w mojej kurtce lepiej niż ja? <laughs> Bo
Widziałeś to?
ja to widziałam, ale nie jak był ciemny dzień. Boże. Zobaczcie, no to jest po prostu raj. Tu nagrywam Oliwa wstęp. To jest raj.
To jest raj. A ja od nich zgapiam taką aranżację, potem ci powiem, w domu u nas. Nagrywaliśmy właśnie scenę w Nike'u i tutaj pracują tak fajni ludzie. Mam, <laughs> słuchajcie, taki fragment rolki, że coś czuję, że to będzie rolka życia dla designera. Pozdrawiam całą ekipę. Super klimat. W ogóle my tu lubimy robić u nich zakupy właśnie przez to, że zawsze tu jest pozytywnie, super doradzają. No i klimat jest petarda. Więc na moim story w wyróżnionej relacji chyba dodam nasze wspólne pozdrowienia, bo ten filmik ma moc. Nie?
No.
Taki naprawdę poprawiający humor. Kolekcja świąteczna w Villeroy jest po prostu tak piękna. Oliwia jest zakochana w tym talerzu. On tutaj kosztuje 100, a regularna 149 dokładnie.
A mama w tym kubku.
A ja mówię, Oliwia, ja nie dam rady wyjść bez tego kubka. No jest po prostu nieziemski. Tu mamy, a to jest taki sam, to jest jeszcze taki z aniołkami. Co myszeczko znalazła? <laughs> Oliwia, to jest, ten sklep to jest pułapka, bo tutaj się wchodzi i co chwilę, ale ładne, ale ładne, ale... Ojejku, ale to jest wykonane. Ojej, cudne. Oliwka mnie namówiła na bubble tea, bo tutaj się otworzył nowy lokal, nowa kawiarnia. Zobaczcie, jak fajnie w środku. No i ja w sumie piłam bubble tea kilka razy dosłownie w życiu, więc chętnie sprawdzę. Zrobimy test smaku. 3, 4. <laughs> Cheers, kochaniutka. Sprawdźmy to.
Mianka.
Truskawka z jagodą. Boże, przepyszna.
Fiki zamrożone.
Mango z...
Liczi.
Wygrałaś smakowo.
No, to jest moje ulubione.
Petarda. Już jesteśmy w Action. Słuchajcie, tak się cieszę, że są te mini marshmallow, bo ostatnio nigdzie ich nie można kupić w Gdańsku. W żadnych Dealsach, właśnie Action, w Auchan, nie, no nigdzie tego nie widziałam, a tu jakieś tam ostatnie 3 paczki, także biorę do kakałka dla Oliwci, która jest tu i wygląda bardzo dostojnie w mojej kurtce. Jakie zawieszki z maskami, słuchajcie, wow, wow. Kupujesz to i udajesz, że byłaś w Wenecji. No, kochana, wiesz, zapomniałam ci powiedzieć, bo nie mam czasu i przywiozłam ci maskę z Wenecji. Oh well, tak trzeba żyć. Pamiętacie ceny tych domków Auchan i wioseczek? No to teraz sobie, kochani, można zapauzować i porównać. Trochę sarkazmu z rana działa jak do kawy śmietana. I know, I know, girl. Te chwile, w których żałuję, że nie mam jeszcze jednego małego dzidziusia. O, jakie słodkie. <laughs> Chyba nie tylko mi się podoba. Idziemy jeszcze do Pepco.
Kupiłam ci mega fajną rzecz do kalendarza do ciała.
Odchudzać?
<laughs> Jest takie coś?
No chyba jest.
Żartuję. Taki żarcik, jakiś taki dobry humor do mnie przyszedł, więc korzystamy. I sypię sucharami na prawo i na lewo i zaczepiam ludzi znowu.
Ale to śmiesznie.
A gdzie ty masz czapkę?
W aucie.
Jak do tego doszło, nie wiem. Jestem złą matką. Nie pilnuję, żebyś nosiła czapkę. Ale ładny skrzacik w Pepco za 4 dyszki. Co tu moja dzidzie znalazła? Takie ci się podobają. A przed chwilą coś mówiła o tych. A mieliśmy kiedyś takie bamboszowe kapciochy. No to na rynku na Przymorzu trzeba takie jakieś góralskie. O nie, jakieś chińskie. Oliwka. Pokaż. O, chciałabyś braciszka?
Nie.
Dlaczego?
Louis mi wystarczy.
A, okej. W Pepco są bardzo tanie lampki, również zewnętrzne. 25 zł. Zobaczcie, inside, outside. 28 LED. Nie no, zarąbiste te sopelki. Bombeczki z Harry'ego dla Adasia. Bardzo piękne. Jaka cena? 20 zł. Jest to plastik, ale wyglądają zacnie. Jakie to są w ogóle promocje? Taka wielka bombka szklana za 17 zeta. Tutaj trzypak za 12. Ten trzypak bardzo mi się podoba, więc możliwe, że wyjdzie stąd razem z nami. Moja córeczka gdzieś tutaj jest w czeluściach Rossmanna. I ja, słuchajcie, wbijam i tu pierwsze co widzę to promocję. I stwierdziłam, że mam jeszcze miejsce i przestrzeń na jednego dziadeczka do orzechów, ale ten jest za mały, więc poszukajmy większego. O, a ja chciałam powiedzieć, że nie było żadnych dziadków w Action, wszystko wyprzedane i w Pepco już nie było ani jednego kubka z elfem na nogach, bo kupiłam jeden kubek. No i moje, to jest mój człowiek, to jest, zobaczcie, co mój człowiek znalazł. Właśnie, szkoda, że jest plastikowe, ale ma fajną cenę. Tu jest taki mniejszy. No jest drewniany, w sumie mam podobnego, więc możemy wziąć do pary. Ależ to sopla na choinkę, one się ładnie mienią na żywo i są za 4 zł za cały zestaw. Moja shopping queen jeszcze znalazła takie żelowe zawieszki, takie naklejki na okna. Wczoraj sobie przyczepiała w pokoju, może potem pokażemy. No i widzę, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i Oliwka by chciała więcej. 3 zł to kosztuje, 19 groszy. O, dziękuję.
Pietruszka, ziemniak.
O, do mnie by cebula bardziej pasowała, wiesz?
Co to jest?
Nie wiem, chyba ziemniak. Pamiętasz, jak mówiłaś na pana z warzywniaka pan ziemniak? Jak byłaś dzidzi? Fajne zestawiki Nivea z moim ulubionym balsamem. Nie wiem, czy któregoś z nich nie chwycę. Pora na kalendarze. Dziewiąteczka. Dzisiaj miesięcznica moich urodzin, kochani. Kto jeszcze mi nie składał życzeń? Możecie teraz nadrobić. Zapraszam.
Burżuła, jak zawsze coś fajnego chyba będzie. Szmineczka czerwona, róż velvet i dzisiaj na ustach też mam szmineczkę Bourjois z tego kalendarza, więc naprawdę te rzeczy się przydają. Dziewiąteczka z Twinkle. Ojejku, co to za słodziak. Shower gel, Green Tea. Ja w ogóle nie miałam pojęcia, że oni mają też takie produkty, chyba że to jest specjalnie pod kalendarz. Fajnie. A w kalendarzu od mojej córeczki, co my tu mamy? Co to? O wow! A skąd Oliwia wie, że nie mam zalotki? A, przecież podbieram jej. <laughs> Może się domyśliła. Super, będę miała swoją. Dzięki, Oliś. Mamunia sobie zasiadła na kanapie, żeby zmontować roleczkę dla designera i po prostu od razu, zobaczcie, przychodzi do mnie mój termofor maleńki. On wie, że dzisiaj zimno na dworku, tak. Zimno jest, mamu, nie trzeba zagrzać. Co za słodziak. Dziadka zaraz dostawimy do kolekcji. Pomożesz mi? O, pan przyjechał. Jedziemy zaraz. Poczekaj, Luisek. Ja mam zaraz taki szybki wideokol i potem jadę z Piotrusiem sprzedać moje auto. Żegnam się z moim Audi. Jak je pakowałam, to się poryczałam, słuchajcie. Naprawdę się tak z nim zżyłam. No ale idzie pora na zmiany, na nowe. Zapraszam na ceremonialne dostawienie nowego dziadka do orzechów. Czy to jest największa kolekcja dziadków do orzechów w Polsce? Jeżeli ktoś z Was ma więcej, to napiszcie w komentarzu. Tymczasem myślę, że ten pan dobrze się wkomponuje tutaj. I mało tego, wydaje mi się, że jest tutaj przestrzeń na jeszcze jeden egzemplarz. Jak myślicie? Kilka słów o mojej kolekcji. Ten największy dziad, on jest ze sklepu Mrówka i kilka lat temu kupiła mi go Wicka. Ja jej wysłałam pieniądze, ona mi go <laughs> kupiła, bo takich dziadków u nas nie było. Ten, nie wiem skąd on jest, nie pamiętam. Tego kupiłam w Milo Home w zeszłym roku. To jest Jisk. Tego kupiłam w TK Maxie w Berlinie w zeszłym roku. Ten biały nie mam pojęcia. Ten z brokatem nie mam pojęcia. Tego kupiłam przed chwilą w Rossmannie. Tego kupiłam rok temu w Biedronce. Tego kupiliśmy z Piotrem w Leroy i on był chyba ułamany. To jest chyba ten. I myśmy go naprawiali. Tego nie pamiętam, tego nie pamiętam. Ten jest od mojej ukochanej Kretki. Oliwia, skąd jest biały w butach?
TK Maxx?
Może TK Maxx.
Tak, ze mną go kupowałaś.
I ten jest też od Kreci, piękny, z tą lachą. Więc voila. Oliwia mówi, jeszcze o tych dwóch nie powiedziałaś. Co ja mogę powiedzieć? Nie pamiętam też skąd jest ta parka. Wydaje mi się, że w zeszłym roku w Sinsayu ich kupowałam. I oni mieli tutaj zawieszkę i je zdjęłam. No bo oni są za duzi, żeby ich powiesić, plus mają podstawki, więc bez sensu. Pilnują tutaj pociągu.
On high,
Jest to ostatni filmik nagrywany w moim cudownym, poczciwym Audi Q3, bo właśnie je sprzedaję, przywiozłam do kupca, biorę dokumenty, wszystko jest gotowe, opony letnie, cały komplet. Moje serce, moja historia w tym samochodzie, no duży kawał ich zostanie, więc mam nadzieję, że nowy właściciel będzie w tym aucie równie szczęśliwy co ja. Chwilowo zostaję bez auta, to jest bardzo długa historia, ale mam nadzieję, że to się szybko zmieni. <laughs> Kierowca przyjechał i patrzy na mnie zdziwiony, że ja cały czas tu siedzę, a już powinna mieć dokumenty wypisane, także idę. Wielka miska zupy i to jest taka forma rosołu, która mi się kojarzy z moim świętej pamięci dziadkiem, bo tu jest napchane dużo makaronu, kawałki mięsa. Akurat ja robiłam rosół z indyka, więc nie każdy taki lubi. Dla mnie okej jest, każdy rosół jest dobry. No i właśnie bardzo dużo marchwi i pietruszka. Jestem ciekawa, czy też lubicie taki rosół, czy wolicie jednak taką klarowną zupę z odrobiną makaronu. Dla mnie w takiej formie ekstra jest to, że to jest takie, wiecie, dwa w jednym, że od razu mam z drugim daniem. A jeżeli jeszcze nie oglądałeś i nie oglądałaś wczorajszego vlogmas, to koniecznie do niego wróć, bo w tym filmie polecam dermokosmetyki polskiej marki, które sprawiają, że moja skóra wygląda fantastycznie, jest nawilżona, napięta, mimo tych ciężkich warunków pogodowych. Polecam też inne moje filmy, kliknij sobie tutaj w okienko, no i też zasubskrybuj mój kanał.